Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj w materiale chcę powiedzieć, dlaczego auta elektryczne w Polsce nie będą miały lekko. To znaczy one już nie mają lekko, ale jeżeli kilka tych elementów nie zostanie zmienionych, to dlaczego nawet nie będą miały trudniej, by móc pozyskać chętnych, którzy by je po prostu kupili. I nie będę tutaj w tym materiale lukrować koncernom motoryzacyjnym, przymykać oko, tylko przede wszystkim chcę spojrzeć bardzo zdrowo, rozsądkowo, ale też ze swojego punktu widzenia posiadacza auta elektrycznego od blisko roku. A nie ukrywam, Renault Zoe jest fajnym autem, fajnym miejskim autem, dobrym jako drugie, trzecie w domu. Fajnie, jeżeli mamy jeszcze infrastrukturę, fajnie, jeżeli mamy jeszcze fotowoltaikę. No i jednak trochę więcej pieniędzy na zakup tego samochodu. I dla mnie ten zakup nie był w stylu chcę być bardziej eko, jem humus, żywię się słońcem, tylko przede wszystkim jako ciekawość. Ale dobra, przechodząc do meritum. E, obecnie w motoryzacji wygląda to trochę tak, że tak jak dzieci na rytmice tańczą w kółeczko, pani klaszcze, no to dzieci tańczymy w drugą stronę. Tak teraz też to wygląda na przykładzie motoryzacji. Bardzo mocno rozwijaliśmy trendy motoryzacyjne, lata dziewięćdziesiąte, ostatnie dziesięciolecie, pokazywanie, że można robić fajne V sześć, V osiem, moce dwieście, trzysta, czterysta, pięćset koni. Ale nie, to już nie. Przejdźmy teraz na auta elektryczne. Technologia jeszcze co prawda trochę raczkuje, fakt faktem fajnie się rozwija, ale już musimy na tę technologię przechodzić. Owszem, bycie eko jest niezwykle istotne, ale pod pewnymi warunkami. Ja wiem, że teraz wiele osób powie, Waldek, nie w życiu, a elektryka nie kupię. Ja wolę zostać przy swoim Passacie jeden dziewięć, bo to jest naprawdę dobre, sprawdzone auto, a nie tam jakiś elektryk. Tylko mogą być do tego pewne zachęty. I nie mówię tutaj o dotacjach, że możecie elektryka na przykład kupić o trzydzieści tysięcy złotych taniej, tylko o dotacjach takich ujemnych, w drugą stronę. Aha, masz auto z normą emisji Euro cztery. No to tak, pięć tysięcy złotych za jazdę autem z taką normą emisji, zakaz wjazda, wjazdu autem do centrum, dodatkowo ubezpieczenie razy dwa i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu ktoś dojdzie do wniosku, że jednak jazda elektrykiem wyjdzie mu zdecydowanie taniej. Mówiło się w Polsce, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku będziemy mieli zarejestrowanych milion samochodów elektrycznych. Dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, który już się kończy i mamy tych aut, no właśnie, w niektórych mediach podawane jest, że trzydzieści tysięcy zarejestrowanych samochodów, tylko tam trzeba doczytać, bo też są w nich zawarte hybrydy typu plugin. Mówiąc o w pełni elektrycznych samochodach elektrycznych, e, mamy tych aut zarejestrowanych około piętnastu do szesnastu tysięcy, co w skali trzydziestu milionów aut, jakie posiadamy w kraju, zero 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 pięć, a, pięć dziesięciotysięcznych.
Żeby była jasność, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku musimy zrobić coś z motoryzacją, bo Unia Europejska od nas tego wymaga. I salony będą te auta sprzedawały, bo jak będą miały do wyboru nie sprzedawać e, nic, a sprzedawać auta elektryczne, to będą sprzedawały auta elektryczne. Tylko kwestia, czy na to wszystko znajdzie się klient. I dzisiaj chcę Wam w tym materiale na to odpowiedzieć. No dobrze, to jeszcze teraz taki mały psikus, zanim przejdziemy do bolączek związanych z autami elektrycznymi. Może to taki ostatni dzwonek, żeby kupić jakieś V osiem i schować do garażu. Dlatego zachęcam Was do wejścia w link poniżej na stronę Car Vertical, która jest partnerem dzisiejszego e, nagrania. To właśnie za pośrednictwem tego linku z automatu otrzymacie dziesięć procent rabatu na to, że będzie można wygenerować historię pojazdu po numerze nadwozia. Oczywiście historię tego samochodu, który takową posiada, bo jeżeli ktoś serwisuje swoje auto u pana Miecia gdzieś tam za miedzą, to tej historii zapewne nikt nie będzie w stanie odkryć. Już teraz Wam w tle wyświetlają się dwa raporty. Pierwszy dotyczy Mustanga, drugi będzie dotyczył Camaro, bo jakby nie patrzeć, żeby szukać ładnego auta ze Stanów, trzeba umieć i to dosłownie jest bardzo dużo powypadkowych samochodów, jak chociażby ten Mustang, który ewidentnie przyłożył w drzewo bądź w jakąś latarnię, ale założę się, że już jest zapewne gdzieś wyklepany i po którymś z krajów jeździ. Podobna sytuacja dotyczy również Camaro, które swoje w życiu przeszło, może trochę mniej niż Mustang, ale wydaje mi się, że tutaj trudno się licytować, które auto jest mniej bądź bardziej wypadkowe. Oba mają dosyć mroczną historię i oba mają zapewne title dosyć mocno w tym wszystkim zabrudzone. Dlatego zachęcam jeszcze raz, by każdy zakup swojego samochodu dokładnie kontrolować, czy to za pośrednictwem numeru nadwozia, czy później bezpośrednio miernikiem, a jeżeli nie macie wiedzy, to za pośrednictwem osób, które mają takie doświadczenie, bądź chociażby serwisu, który Wam w tym pomoże. dwa tysiące trzydziesty piąty. Mówi się, że to jest rok graniczny dla motoryzacji spalinowej po tym, co przekazała nam Unia Europejska w tych swoich traktatach, dekretach, czym tam zwał. Koncerny motoryzacyjne buntują się, chcą, żeby ten okres został wydłużony, bo zostały postawione pod ścianą. Nie mają wyjścia, muszą rozwijać w trybie przyspieszonym technologię, która została im narzucona. E, tylko żaden z koncernów mimo wszystko i tak nie będzie czekał do dwa tysiące trzydziestego piątego roku na przejście na elektromobilność, tylko już koncerny zapowiadają, że niektóre będą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku miały tylko elektryki, niektóre w dwa tysiące dwudziestym ósmym, niektóre w dwa tysiące trzydziestym. A to tylko dlatego, że cały czas sukcesywnie będą te normy coraz bardziej restrykcyjne dla silników spalinowych. No i nie opłaca się inwestować w technologię spalinową, która już jest na wymarciu pieniędzy, bo lepiej te pieniądze już inwestować w technologię, która będzie tak zwaną przyszłością. A że zostały postawione pod ścianą, no to teraz muszą maksymalizować zyski, by móc te pieniądze inwestować w rozwój tej technologii. Tylko to nie jest jeden problem. To są auta. Problem jest w zupełnie innym miejscu, bo problem jest w infrastrukturze i mocy przyłączeniowej.
Nie da się mieć prądu nielimitowanego. To my wiemy już jako Polacy, gdzie jakby nie patrzeć, prąd mamy z węgla, nie mamy atomu. Mówi się, że coś tam będzie, ale to za może dziesięć, może dwanaście lat, może się okazać, że trochę za późno. Ale patrząc chociażby u naszych zachodnich sąsiadów, gdzie ta elektromobilność jest trochę lepiej rozwinięta aniżeli w Polsce, już zastanawiają się nad wprowadzeniem ograniczeń w ładowaniu samochodów elektrycznych między ósmą a jedenastą i szesnastą a dwudziestą. Ano dlatego, że sieci nie wydaje w tym momencie. Na przykładzie mojego małego Zoe można powiedzieć jedno. Ładowarkę ma pięćdziesiąt kilowatów. To tak jakbyście w domu naraz włączyli pięćdziesiąt odkurzaczy. Korki to wam przy dwóch czy przy trzech już czasem wystrzelą. Trzeba mieć jak to przyłączyć. Więc tutaj będzie największy problem, bo stacji co prawda nie brakuje, tylko też zapewne powoli będziemy dochodzili do tego limitu i możliwości postawienia konkretnej liczby stacji. No właśnie, czy faktycznie tych ładowarek do aut elektrycznych w Polsce jest za mało? Bo to jest hasło, które jest bardzo często powtarzane. W tym momencie w Polsce mamy około trzy i pół tysiąca ładowarek, gdzie tych aut już nawet z tymi hybrydami plugin mamy około trzydziestu tysięcy. Powiem Wam tak, spokojnie po Polsce można podróżować, tutaj większego problemu nie ma, tym bardziej na każdej stacji ładowania najczęściej mamy dwie czy trzy wtyczki, chociaż nie będę ukrywać, zdarzały mi się przypadki, że już jechałem, nie wiem jak to nazwać, na oparach prądu i dojeżdżając do ładowarki, patrzę, oho, ktoś właśnie podjechał i wziął se wtyczkę pięćdziesiąt kilowatów, a mi została wtyczka dwadzieścia kilowatów. Co za tym idzie, no czas ładowania, bo i tak się ładowało około siedemnastu kilowatów, był mniej więcej dwa i pół raza dłuższy, więc tylko trochę się podładowałem, żeby móc po prostu, e, dojechać, e, do domu. Na chwilę obecną tych ładowarek jest ok. Kwestia, jak to będzie wyglądało, jeżeli teraz ten rozwój sprzedaży aut elektrycznych będzie większy. Pojawią się dotacje, e, więcej zachęt do zakupu tych aut elektrycznych, chociaż zachęcanie poprzez dotacje do czegoś to tak jakby coś jeszcze nie było gotowe. Ale dobra, e, na razie chyba innej opcji nie ma. Wtedy jeżeli tych aut będzie na przykład pięćdziesiąt czy sto tysięcy w Polsce, kwestia, jak ta infrastruktura będzie się rozwijała, tym bardziej cały czas przypominam, że mamy jakieś tam limity względem rozwoju tej infrastruktury. Gdzieś się w pewnym momencie korek tutaj w tym wszystkim zrobi. No dobrze, no to może zatem wodór, no bo wszyscy ci, którzy są jakby przeciwni technologii aut elektrycznych, mówią, nie, przyszłość jest w wodorze. Zatem tak, stacji do ładowania aut elektrycznych w Polsce mamy trzy i pół tysiąca, a ile zatem mamy stacji do tankowania wodoru? Bo jest jedna na mapie w Polsce. Okej, ta technologia trochę później wystartowała, ale zacznijmy od tego, że stacje do tankowania wodoru są zdecydowanie droższe. Niemcy tutaj już mówią o przeznaczeniu kilkuset miliardów dotacji na wybudowanie tego typu stacji przez koncerny, ale jeszcze wielkiego zainteresowania nie ma, bo nie ma aż takiej stopy zwrotu, bo nie ma aż tylu samochodów. Tutaj chyba wszyscy uśmiechają się w kierunku Toyoty, która by mogła jako koncern naprawdę globalny móc pomóc w tym, trochę może wzorem Tesli spróbować z jakimiś abonamentami wejść, by móc zachęcać.
Znaczy, stawianie ładowarek elektrycznych też nie jest tanie, też jest niezwykle czasochłonne i wymaga masy papierów, ale stawianie stacji do tankowania wodoru to już jest zupełnie inna bajka. Na pewno ta technologia ma dużą przyszłość, tylko tutaj jeszcze potrzeba trochę więcej wody w Wiśle, żeby, no wody szczególnie właśnie, żeby móc tę technologię dopracować. Jakie mamy tutaj największe argumenty z autami elektrycznymi? No przede wszystkim jeden największy to jest ta chęć bycia bardziej eko. Tylko mam wrażenie, że w Polsce to chyba ten tekst za bardzo nie działa. A drugi to jest to, że tym autem podróżujemy o wiele taniej. Pod kilkoma warunkami. Jeden, jeżeli mamy fotowoltaikę, faktycznie energię ze słońca i fotowoltaikę, która już nam się zamortyzowała, czyli, czyli mówimy o mniej więcej czterech pięciu latach, faktycznie wtedy można powiedzieć, że podróżujemy za darmo, chociaż fotowoltaikę też trzeba serwisować, też trzeba ją sukcesywnie myć, więc jakieś koszty stałe są. No ale przyjmijmy, że za jakieś tam drobne grosze. Tankując, ładując auto w domu, gdy mamy ten prąd za sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt groszy za kilowatogodzinę, też można powiedzieć, że ta jazda tym autem będzie dosyć ekonomiczna. Ja nawet robiłem test mojego Renault Zoe, jeżdżąc po mieście. E, przy tym zużyciu wyszło, że podczas jazdy po mieście sto kilometrów e, kosztowałoby mnie około tam ośmiu dziewięciu złotych, z tego co pamiętam. Na autostradzie byłoby to zapewne dwa razy tyle, bo jednak ten zasięg trochę nam się e, skurcza. Ja też mówiłem o tym, że jakby nie do końca jestem entuzjastą ładowania samochodów elektrycznych na mieście i traktuję to jako ostateczność, bo to ładowanie najczęściej jest dwu-, trzykrotnie droższe, a nawet i więcej. Są jakieś tam różne abonamenty, trzeba zadeklarować ilość ładowań w miesiącu, ale po prostu ładowanie na mieście póki co jest drogie. Nie bierze się to znikąd, że a nie, dobra, bo to właściciele tych stacji ładowania chcą dużo zarobić, tylko musimy rozdzielić dwie rzeczy. Jedno to jest taryfa domowa, tam nie wiem, G jedenaście, G dwanaście, a drugie to jest taryfa przemysłowa, gdzie ten prąd kosztuje zdecydowanie więcej i póki co, z tego co się słyszy, te stacje nie są rentowne i główny ich zysk polega z tego, że zarabiają na reklamach, czyli na tym, że są obrędowane. Gdy ten prąd w ostatnim czasie idzie w górę i ten trend będzie cały czas się zachowywał, coraz trudniej mówić tutaj o opłacalności, jak i o ekonomice. Coraz więcej osób zaczyna to porównywać, szczególnie na ładowarkach miejskich, że niejednokrotnie takie Zoe, jakby je ładować tylko na ładowarce miejskiej, będzie paliło mniej więcej tyle samo, co taki typowy, klasyczny silnik jeden sześć w Dusterze w przeliczeniu na złotówki. Więc jeżeli prąd nie stanieje, no to będziemy mieli mały problem. No i teraz jeden temat, który jest bardzo często poruszany, szczególnie gdy widzimy chociażby na YouTubie test jakiegoś auta elektrycznego i od razu to są farmazony, co z utylizacją baterii, takie to eko.
Bardzo często podnoszą ten temat osoby, które chyba też do końca aż tak mocno w duchu eko nie żyją, ale elektryk to od razu utylizacja. I dobrze, bo trzeba w ten sposób wywierać presję na koncernach, jak i na firmach, które tym się zajmują i szacun za to, tylko trochę błędnym myśleniem jest to, że nie ma czegoś jak utylizacja tych akumulatorów, bo ta utylizacja jest. Są firmy, które tym się zajmują, tylko problem jest jeden, największy. Póki co nie jest to do końca opłacalne. Idealnie radzilibyśmy sobie, jakby to były baterie kwasowo-ołowiowe, bo tam jesteśmy w stanie przetworzyć dziewięćdziesiąt osiem procent tych baterii. Ale w przypadku baterii litowo-kadmowo-jonowych, to najlepiej nam chyba idzie w tym wszystkim e, przetwarzanie miedzi. Te akumulatory są niezwykle złożone, niezwykle skomplikowane i nie do końca może być to opłacalne. Ale prawda jest taka, że przy wielu kasacjach z automatu e, mówi się, że auto jak ma już uszkodzoną baterię, musi trafić do kasacji, bo koszt baterii jest niezwykle duży. I na pewno jest to póki co problemem, tylko mam nadzieję, że na przestrzeni lat to nie będzie tak jak z silnikiem jeden dziewięć D C I, że trzeba po dwóch latach się zastanawiać, co z tym silnikiem zrobić, tylko te silniki od aut elektrycznych, silniki, baterie będą dłużej wytrzymywały, więc będziemy w stanie w tym czasie tą technologię doprecyzować i sprawić, że była po prostu tańsza w eksploatacji. Tak sobie rozmawiamy tutaj trochę o technologii, tu trochę o infrastrukturze, tu trochę o chęci bycia bardziej eko. A ktoś powie, Waldzio, przestań ty gadać farmazony, mów o konkretach, te auta są zdecydowanie za drogie, droższe od swoich odpowiedników spalinowych. I prawda jest taka, że jakbym tak stał przed taką osobą, to bym tylko powiedział, no, w sumie masz rację, bo taka jest prawda. Widać ewidentnie, że jest ta dysproporcja cenowa względem podobnych odpowiedników, chociaż w ostatnim czasie, nie wiem czy zauważyliście, ale zmniejszyła się ta dysproporcja. Ale nie to, że elektryki staniały, tylko po prostu auta spalinowe poszły mocno w górę. Tej technologii trzeba coraz więcej ładować, żeby spełnić restrykcyjne normy emisji spalin. Tutaj pojawia się problem. Ale nadal mamy problem z ceną aut elektrycznych, bo my nie jesteśmy w Polsce zamożni. Średnia wieku pojazdu w Polsce to jest około czternastu lat. Cena średnia auta w Polsce też nie przekracza tam kilkunastu tysięcy złotych. To też nikt nie każe osobie, która ma używkę, teraz już tylko i wyłącznie kupuj w salonie elektryki, bo zapewne też to się nie zmieni. Tylko tutaj bardziej skupiam się na tym kliencie, który co dwa, co trzy lata wymieniał auto w salonie, bo nawet ostatnio spotykając się w kilku salonach, gdy rozmawiałem z dyrekcją, mówią jedno, że ci klienci, którzy sukcesywnie od lat, na przykład co dwa, co trzy lata zmieniali samochód, teraz mówią, wie pan co, tam nie wiem, panie Krzysiu na przykład, ja zaczekam jeszcze z rok, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ja mam mały przebieg, sześćdziesiąt tysięcy, ja wiem, że ja co dwa lata wymieniałem, ale ja jeszcze się chwilę wstrzymam. Bo sporo osób boi się przeskoczyć też na nową technologię, ale i też ten próg wejścia jest zdecydowanie wysoki. Mówi się o dotacjach, bo w Polsce dotacje też ruszają. Tylko prawda jest taka, z czego się biorą dotacje? Państwo daje? A państwo skąd ma pieniądze? Państwo ma tylko nasze pieniądze, państwo nie ma swoich pieniędzy. Ja jestem trochę przeciwny tego typu dotacjom, z tego względu, że jeżeli musimy coś dotować, to znaczy, że coś jest nie tak w całym tym systemie.
Mam nadzieję, że ta technologia po prostu sukcesywnie będzie taniała a, i też koncerny będą po prostu więcej jeszcze siły i energii w to wkładały, żeby ta technologia była po prostu bardziej przystępna dla Kowalskiego. No właśnie, to jest temat, który jest chyba najczęściej poruszany przy autach elektrycznych i częściej e, pytamy o niego, aniżeli o przyspieszenie, o prędkość maksymalną, ale zasięg jest e, najważniejszy. Chociaż ostatnio jak jeździłem dziewięćset jedenaście G T trzy, e, ten zasięg nie przekroczyłby dwustu kilometrów na torze, bo cały czas to auto mocno upalałem i wskazówka od paliwa szła normalnie jak obrotomierz, tylko w drugą stronę. Ale jak to wygląda na przykładzie aut elektrycznych? No widać, że z generacji na generację coraz to nowsze modele mają większy zasięg. Ten zasięg podawany w katalogach, niby tam W L T P, prawda jest taka, że on jest i tak zdecydowanie, e, często zawyżony mm, i on może się sprawdzać, ale w warunkach miejskich bądź okołomiejskich. Na autostradzie to już jest tak zwana pełna weryfikacja, bo tam ten zasięg spada bardzo mocno. I teraz już wiem, czemu, e, jak jeszcze nie miałem auta elektrycznego, tak jadę sobie, tak patrzę na prawy pas na autostradzie, Teslą, za ciężarówką jedzie, po co? No właśnie, zużycie energii jest największe na autostradzie. I powiem Wam wprost, ja się przesiądę na auto elektryczne, znaczy mam auto elektryczne, ale przesiądę się w pełni, że może ono stać się moim głównym autem, jeżeli przy aucie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, miasto i autostrada, zgodnie z przepisami, będę miał zasięg na poziomie sześciuset kilometrów. Wydaje mi się, że na chwilę obecną jeszcze jest to nierealne, chociaż tak jak mówię, na przykładzie Zoe, drugie, trzecie auto wokół domu, ten zasięg powiedzmy, że na poziomie tych trzystu pięćdziesięciu kilometrów go zawsze mam, mi to w zupełności wystarcza, ale mówimy cały czas o drugim, trzecim aucie. No właśnie, tak zmierzając do brzegu, trochę tak sobie pomarudziłem, ale mam nadzieję, że te słowa, które ja powtarzam, powtarza też więcej osób, że to mocniej też dociera do koncernów motoryzacyjnych, że to mocniej też dociera do Komisji Europejskiej, że wszyscy też to widzą, że nie wszystko da się zrobić od razu, od razu na sto procent, że pewne rodzaje technologii, tak jak mówiłem na rytmice, nie da się klasnąć, żeby dzieci w drugą stronę tańczyły jak zaczarowane. Tutaj potrzeba o wiele więcej czasu, ale i o wiele też więcej e, możliwości na stworzenie e, technologii. Prawda jest taka, że jeździłem wieloma elektrykami, no i doceniam to, szczególnie jak się wsiądzie w jakiegoś Taycana Turbo S-a, gdzie się wciska ten gaz, no to po prostu no, wciska fotel tak, że pasażera trzeba informować o tym, kiedy będzie się przyspieszać, bo walnie tak głową w zagłówek, że będzie tylko i wyłącznie później problem w domu. Ta technologia zapewne się nie zatrzyma. Spojrzymy na to za piętnaście lat, jak to będzie wyglądało, gdzie będziemy po tej całej transformacji. A może się okazać, że koncerny do tego czasu powiedzą: Nie, wstrzymujemy się, Unia Europejska, daj nam jeszcze trochę więcej czasu, bo na przykład kolejne dwa czy trzy koncerny wyjdą z Europy i powiedzą, nie, no nie ma sensu, skupmy się na Stanach, skupmy się na Chinach, skupmy się na Rosji, tak jak chociaż byłoby między innymi z Infiniti, a tych marek może być zdecydowanie więcej. Uważam, że ten czas na transformację jest zdecydowanie za szybki. Też uważam, że takie mówienie kup elektryka, bo będziesz bardziej eko w Polsce, to całkowicie nie działa i chyba nie tędy droga. Tylko problem jest inny, nie mamy innych drastycznych argumentów. Pojawiły się teraz te dotacje, więc możliwe, że coś będzie można skorzystać, chociaż ja już słyszałem od swojej księgowej, że Waldziu, figa z makiem, u Ciebie się nie da i tyle. Pożyjemy, zobaczymy, a póki co dajcie znać w komentarzach, bo ten materiał jest zapewne długi i będę widział, kto dotrwał do końca, jakim wy autem jeździcie. Czy elektryk, czy spalinówka, napiszcie jaki też silnik i za co swój silnik cenicie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!